Oto dziś dzień krwi i chwały, oby w niem wskrzeszenia był. Wiedzie hufce orzeł biały, patrząc lot swój w niebo wzbił. A nadzieją podniecany, woła na nas z górnych stron. Powstań, Polsko, skróć kajdany, dziś twój tryumf albo zgon. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodo, Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom brzmi, trąbo nasza wrogom brzmi. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodo, Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom brzmi, trąbo nasza wrogom brzmi. Grzmicie bębny, ryczcie działa, dalej dzieci w gęsty szyk. Wiedzie hufce wolność chwała, triumf błyska w ostrzu pik. Lecz nasz orle w górnym pędzie, sławie Polsce światu służ. Kto przeżyje, wolnym będzie, kto umiera, wolnym już. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodo, Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom brzmi, trąbo nasza wrogom brzmi. Hej, to Polak na bagnety, żyj swobodo, Polsko, żyj. Takim hasłem cnej podniety, trąbo nasza wrogom brzmi, trąbo nasza wrogom brzmi.
Drodzy Państwo, i tym oto marszem rozpoczynamy kolejny etap naszych dzisiaj obchodów rocznicy niepodległości. Cieszymy się niezmiernie, że jesteśmy tak liczną grupą. Miejsca tutaj ci u nas będzie dostatek, bo tak tutaj z panią Teresą rozmawialiśmy, że ładniej wygląda, jeżeli dostawić stołów, niż jak ustawimy całą salę i będzie połowa pusta, nie? Także jeżeli gdzieś jeszcze brakuje miejsc komuś, to stoły dostawimy oczywiście. I też kilka takich, najczęściej to tak jest, że ogłoszenia parafialne są na końcu mszy, ale my to odwrócimy i na początku kilka takich ogłoszeń. Drodzy Państwo, tak jak widzicie, na stołach mamy zimne napoje i ewentualnie pojemniki na inne napitki. Jedzenie jest w formie szwedzkiego stołu. Tutaj, tam można jeść, ile jest. Pani Teresa mówiła, że nawet i 3 razy tyle, jakby nas było, to jeszcze sobie poradzi. Tak, skoczy na giełdę, to na ziemniaków przywiezie i tyle. Ale to serce się raduje, że tyle nas się tutaj spotkało, a tak jak mówiłem, jesteśmy z całego kraju, i z Cieszyna, i z Namysłowa, i ze Śląska, i naprawdę z dużych, dużych odległości. Cieszymy się, panie prezesie, kilka słów.
Znowu jeszcze raz bardzo dziękujemy, ale dzisiaj mamy wielkie święto, święto Niepodległości i też mamy święto Świętego Marcina. Z racji tej mamy i jubilata, i solenizanta. Prosimy jubilata Zbyszka Wołosiewicza i Marcina. Zapraszamy na środek. Ja może przekażę jeszcze mikrofon Michałowi, też parę słów.
Kochani, jeśli mamy tutaj tak szanownych jubilatów i solenizantów, to musimy im coś zaśpiewać. Więc 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją.
Żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Szanowni Państwo, żeby tylko scharakteryzować szanownych kolegów, przed nami jest komandor rajdu Ponary, który dzisiaj ma piękne imieniny, więc wielkie brawa. I przed nami maestro 22. Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego. Wielkie brawa dla Zbyszka! A żeby wieczornicę patriotyczną dobrze zacząć, to wielkie brawa dla Państwa wszystkich.
Ja myślę, że ze dwa słowa powie jubilat, a później solenizant.
Co ja mogę powiedzieć? Dziękuję bardzo. Nie spodziewałem się, że będę miał takie urodziny. Jakoś nie planowałem tego. W domu rodzina została, a my z żoną w długą. Niech tam siedzą, a my tutaj, no. No dobrze, ponieważ ja jestem śpiewakiem, nie wiem, czy wiecie, to może coś zaśpiewamy. No to jedziemy.
Ale można usiąść.
A, to teraz może.
A, nie, no stojąco.
A, to jeszcze...
To później będzie śpiewał.
Ja to już nie będę... Dzisiaj jest święto niepodległości, ja zapraszam na imieniny jutro do Czapli i tam sobie po prostu pośpiewamy. Dzisiaj świętujemy Dzień Niepodległości.
To słuchajcie,
Jak chcesz, to możemy zostać do jutra.
zespół gra do 8 rano, o 9 jesteśmy w Czaplach.
Proszę Państwa, proszę wszystkich, nie, wszyscy wstoją, tak? Także zaśpiewamy na początek Legiony, my pierwsza brygada.
To żołnierska nuta, Legiony to ofiarny stos, Legiony to żołnierska buta, Legiony to straceńców los. To my, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. To my, pierwsza brygada, strzelecka Gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ile to, ile cierpienia, o ile krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. To my, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. To my, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Krzyczeli, żeśmy stumanieli, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Poszliśmy tu i osamotnieni, a z nami szedł nasz wielki wódz. To my, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. To my, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Szanowni Państwo, dlatego nie mówiliśmy, ile dzisiaj Zbyszek kończy lat. Jak widzicie, z takim głosem to maksymalnie 25. Więc wielkie brawa.
Drodzy Państwo, wiemy, że tutaj akordeonistom to jest lepiej, bo mają teksty. Tutaj dyrektor też się postarał o teksty. Każdy z nas dostanie. A jeszcze jedno oczywiście ogłoszenie. Tutaj pani Teresa, bo słuchajcie, jedzenia w sumie nie wiem, może zabraknie, może nie, ale Benek mówił, że do jedzenia to już on się za... Mówię do jedzenia. No to właśnie, coś do jedzenia, czyli coś do picia. Wystarczy. I jeszcze, jeżeli chodzi o sprawę noclegów, Zgłaszać się do pani Teresy. Ile pani Teresa da rady położyć, to położy u siebie, a resztę, słuchajcie, naprawdę, mówili mi kiedyś, że miałem już tam pokój przygotowany, ale jeden z księży mówi do akurat mojej matuli, mówi, wie pani, myśmy myśleli, że Wojtek przyjdzie do seminarium. Mieliśmy jemu pokój, ale jak dziewczyny kolana zaczęły pokazywać, to już i poszedł. Czyli następne noclegi, które są, to noc w seminarium jest bezcenna. Także już na poważnie z noclegami zgłaszać się do pani Teresy i pani Teresa już wszystko ogarnie.
Proszę chwilę spokoju.
Proszę Państwa, proszę o ciszę tu teraz.
Przedstawimy, proszę o ciszę. Przedstawimy historię Legionów. Pieśń wojskowa My Pierwsza Brygada powstała pod koniec I wojny światowej. Była to ulubiona pieśń marszałka Józefa Piłsudskiego, którą często intonował podczas spotkań z żołnierzami Legionów Polskich. Po I wojnie światowej powstał spór pomiędzy dwoma autorami tekstu, Tadeuszem Biernackim i Andrzejem Hałacińskim. Ostatecznie sprawa została rozwiązana polubownie i to Andrzej Hałaciński uważany jest za autora trzech pierwszych zwrotek pieśni My, Pierwsza Brygada. Natomiast Tadeusz Biernacki został uznany autorem sześciu kolejnych zwrotek. Pieśń My, Pierwsza Brygada śpiewana jest do melodii kieleckiego marsza numer 10. Zapraszamy do jedzenia. Księże kapelanie, prosimy o modlitwę.
Zapachy rzeczywiście się roznoszą wspaniałe, także czas również na wieczerzę naszą wspólną, żeby Pan Bóg był też z nami ze swoim błogosławieństwem. Pomódlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wszechmogący i dobry Boże, dziękujemy Ci, że nas gromadzisz przy tym wspólnym stole, w tym szczególnym dniu przeżywania i radości z racji naszej wolności. Dziękujemy Ci za ten dar, dar wolności, którym możemy się dzisiaj cieszyć. Prosimy Cię, pobłogosław naszej Ojczyźnie, pobłogosław nam, naszym rodzinom, pobłogosław te dary, które będziemy spożywali z Twojej dobroci i wynagradzaj życiem wiecznym wszystkim, którzy nam dobrze czynią dla imienia Twego. Przez Chrystusa Pana naszego. Radujmy się, smacznego.
A tak praktycznie tutaj są dwa stoły, tutaj i tam jest takie samo jedzenie, tylko zupa inna.
Miała nas o noclegu. To była miejscowość tutaj na granicy mołdawsko-ukraińskiej. I nagle tydzień czy 2 tygodnie przed rajdem otrzymuję wiadomość. Dwa zdania, dosłownie trzy zdania. Witam szanownych Państwa. Jeśli macie możliwość, proszę przyjedźcie do nas w Plebanówka. Nie wiedziałem, gdzie to jest, nie wiedziałem, kto do mnie pisze, a potem się okazało, że z tych dwóch zdań wyszła pomoc, która obejmuje 40 transportów humanitarnych, wiele osób, które udało się do Polski tutaj dostarczyć, ale przede wszystkim odkryliśmy, że polskie serce niekoniecznie musi bić w Polsce, ale może bić też na Kresach. Przed Wami siostra Samuela z Plebanówki. Wielkie brawa!
Bardzo dziękuję. Ja nie zdawałam sobie sprawy, do czego ta znajomość z ludźmi ze stowarzyszenia poprowadzi i doprowadzi. Jak zaczęłam pracę na Ukrainie, to zwracałam się do wielu ludzi, do wielu grup, żeby przyjechali, żeby zobaczyli, że jak tam żyją ludzie, jakie niosą ze sobą wartości i przede wszystkim jak piękne oczy dzieci, chociaż rączki ciężko spracowane. I wszyscy mnie pytali, czy tam są Polacy, czy tam są potomkowie Polaków. No i tak sobie pomyślałam, Boże, a dla kogo liczy się człowiek? I Stowarzyszenie Rajdu Katyńskiego to jedyni ludzie, którzy nie zapytali o nic, nie zadali zbędnych pytań, przyjechali, za co im będę dozgonnie wdzięczna. Przywieźli ze sobą radość. Teraz, kiedy wyjeżdżałam, bo doszło do tego, że ten dom w Plebanówce został zamknięty, przynajmniej na czas wojny, to podchodziły do mnie starsze panie i dziękowały i prosiły o przekazanie podziękowania wam, panowie, że ich modlitwy w języku polskim zostały wysłuchane, bo do nich przyjechali Polacy. Dla nich to było święto. Dla nich to był dzień najważniejszy w ich życiu. Oni to zapamiętali. I z każdym transportem nie było co jeść, nie było światła, nie było co zawieźć na front, a dojeżdżaliśmy 20 kilometrów od linii frontu. Nie będę opowiadać teraz o tych obrazkach wojennych. Może kiedyś przyjdzie na to czas, sama też jeszcze nie jestem na to gotowa.
Ale przywoziliście nam nie tylko produkty, ale też nadzieję, że damy radę, że warto, że nauczymy się żyć pod świstem rakiet i pod hukiem bomb. To było dla nas najważniejsze. Ważna też była modlitwa, bo wiele razy sama doświadczyłam, jak zostaliśmy 3 godziny na pogrzebanie zabitych, jak opatrywaliśmy rannych i trzeba było uciekać, bo Rosjanie szli i praktycznie powinniśmy nie żyć, żyjemy. Żołnierze z frontu prosili, żeby wam też przekazać, że kiedyś, jeżeli przeżyją, to sami przyjadą, żeby podziękować. Nie wiem, jak będzie wyglądać takie spotkanie i nie wiem, czy do tego dojdzie. Wojna się nie kończy, wojna trwa. Panie prezesie, przywiozłem tutaj podziękowanie od pani starosty naszej i od świetlicy, i od dzieci i ich rodziców. Dlatego, że nasza wdzięczność jest wielka. Nie będzie się ona wyrażać w jakichś rzeczach, ale będzie się wyrażać w tej prostej modlitwie. Ci ludzie w kościele modlą się po ukraińsku, ale w domach zawsze modlą się po polsku. To jest dla nich język kontaktu z Bogiem. Ja jestem dumna, że jestem Polką, ale też jestem dumna, że to, co macie napisane, kocham Polskę i ty ją kochaj, to tysiące ludzi w Ukrainie doświadczyło, że to nie jest tylko napis, wy to niesiecie. Ja za poradą pana Michała zaczęłam pisać reportaże. Zawsze bardzo interesowały mnie dwa światy. Świat mózgu ludzkiego i świat aniołów. Ten pierwszy mi się ciągle wymyka, ale ten drugi poznałam, jest realny. Dlatego reportaże będą miały tytuł Aniołowie mają imiona. Bo to jest Michał, bo to jest Bronek, bo to jest Benek, bo to jest Ania, bo to jest Wojtek, bo to jest Tadek, bo to jest Adam, bo to jest Grzesio, bo dzięki wam mieliśmy ciepło, kiedy zaczęła się wojna, bo to wy zmieniliście piece. Bo dzięki wam mieliśmy co jeść, bo sama, kiedy mieszkało ze mną 50 parę osób, wrzuciłam ostatnią kapustę do garnka i ostatnie 5 kartofli. I sobie myślałam, Boże, zostałam tutaj dla tych ludzi i koniec. I zaraz był telefon ze stowarzyszenia, że ludzie dojadą. Bardzo wam dziękuję. Nie będę czytać, ale chciałam powiedzieć, że wasza modlitwa i wasza pomoc jest naprawdę bardzo potrzebna. I proszę was, Róbcie to dalej, bo niesiecie piękne wartości i niesiecie dobro, które kiedyś, może nie tutaj na ziemi, ale w wieczności na pewno wyda owoce. I niech ono wraca do Was stokrotnie. Bóg zapłać.
Bardzo, bardzo dziękujemy, siostra Samuela. Naprawdę jesteśmy wzruszeni tymi słowami. Ja myślę, że bardzo, bardzo ważne słowa siostra powiedziała bezpośrednio właśnie słyszymy tutaj od siostry, która uczestniczy w tej strasznej wojnie. My jako stowarzyszenie, tu uczestnicy, nawet sobie sprawy często nie zdajemy, że ta pomoc niesiona może mieć tak, tak duże znaczenie. Ja myślę, że te słowa siostry są bardzo, bardzo istotne. Ja myślę, że tu jakby jeszcze bardziej pobudzą naszą wrażliwość na pomoc. Bardzo ważne, bardzo ważne. Tu jest, tak jak ksiądz też doktor Andrzej właśnie wspominał, każda taka puszka, każdy pieniążek to jest duża, duża pomoc. Siostra mówiła, ostatnio kartofle rzuciła, prawda? No. Dziękujemy, dziękujemy jeszcze raz bardzo. Prosimy o gromkie brawa dla siostry Samueli.
Brawa należą się Wam.
Szanowni Państwo, ale rzeczywiście pomoc ma niejedno imię i myślę, że tutaj łącznie z prezesem chcielibyśmy jeszcze raz podziękować tym naszym aniołom w stowarzyszeniu. Proszę, powstańcie koledzy. Oczywiście Wojtek, tu Benek oczywiście już stoi, chłopaki kierowcy, Andrzej, Tadeusz, Adam. Proszę o kolegów hydraulików też o powstanie. Powstańcie i naprawdę bijmy im gorące brawa za to, co oni robią. A ja powiem tak, myślę, że też w imieniu pana prezesa mamy naprawdę wielką godność i zaszczyt tego, że mamy tak wspaniałych członków w naszym stowarzyszeniu. Dziękujemy.